Schwarzpanzer 58, dumna nazwa, nie? Ale tak naprawdę to jest muc, tylko walnięty czarną farbą. Ot, pastowany kaban. Zapraszam do materiału. Witajcie. Schwarzpanzer 58, piękna nazwa, czyli muc w wersji Black. To ostatni z tej całej kolekcji czołgów walniętych pastą kiwi, którego brakowało mi w garażu. W pierwszej edycji Czarnego Rynku mogliście sobie kupić ISA 6 w wersji Black oraz T34, a w drugiej edycji Czarnego Rynku Wargaming dał Schwarzpanzera. Na szczęście nie był on dostępny za golda, tylko za kredyty w licytacji, których było pełno w drugiej edycji oczywiście Czarnego Rynku. Ja wylicytowałem go za, nie wiem, 7 albo 8 milionów kredytów. Czy to dużo, czy to mało, to jest kwestia indywidualna. Ja oczywiście z racji takiej, że kredytów podczas Czarnego Rynku miałem dużo, a był to jeden z nielicznych czołgów, jakiego mi brakowało, no to nie bałem się, nie było mi szkoda dać naprawdę kilku baniek kredytów, bo chciałem mieć pewność, że uzupełnię swoją kolekcję. Jego można było mieć, nie wiem, za niecałe 5 milionów, 4 miliony z hakiem, jakoś za tyle chyba ludzie już go dostawali. I wydaje mi się, że jeżeli tak spojrzymy na ten pojazd, czyli po prostu jako czołg, który można było nabyć za kredyty, to był on warty swojej ceny i warto go było mieć, warto go zdobyć, warto go mieć w garażu, bo każda premka kupiona na czarnym rynku za kredyty, premka osmotierowa, prędzej czy później się nam zwróci i potem będzie na siebie zarabiać, więc to jest akurat fajna sprawa. O samym Mutsie robiłem materiał nie tak dawno temu, bo to było kilka miechów, kilka miesięcy, czy albo w jakimś późnym okresie wakacyjnym, albo na jesieni. Robiłem filmy o STA2 i o Mutsie po zmianach, bo Muc dostał pewne buffy w momencie, kiedy była zmieniana linia do Leoparda, kiedy była buffowana linia i Leopard miał większą alfę i były te wszystkie zmiany w Indyku, w Leopeta i w Leopardzie 1. To Muc również doczekał się pewnych poprawek i faktycznie troszkę na tych poprawkach zyskał, ale jeżeli pamiętacie tamte materiały, to zdecydowanie przyjemniej gra mi się STA2 po zmianach niż Mucem. Muc miałby niezły plan, znaczy generalnie Muc byłby niezłym pojazdem, gdybyśmy mu poprawili niektóre rzeczy jeszcze, bo tak wydaje mi się, że jest troszkę lepszą wersją AMX-a CDC. No, CDC, no wiadomo, odstaje masakrycznie, no, Muc jest mimo wszystko przyjemniejszym czołgiem w graniu, ale wydaje mi się, że niestety, jeżeli spojrzymy sobie z perspektywy nacji niemieckiej, ósmotierowej premki wśród czołgów średnich do szkolenia załogi, to niemieckie czołgi mają przerąbane, bo popatrzcie sobie na to, co mamy tutaj. Pantera 8.8 to badziewie. Spychacz to badziewie. Muc jest najmniejszym badziewiem z tego tercetu, ale co nie zmienia faktu, że niestety nie jest super świetny. Pamiętam, jak Muc do gry wchodził, to był naprawdę rewelacyjny pojazd, bo nie było wtedy aż tak bardzo popularną cechą dobra depresja armaty, a to jest niewątpliwie zaleta Muca, jest tutaj 10 stopni. Nie było wtedy tak dużej ilości czołgów, a zwłaszcza premium, średnich, z tak dobrą penetracją na pocisku bazowym. Mówię dobrą w tamtych czasach, to jest 212 pocisków, 212 peny, przepraszam, na pocisku podstawowym i 259 na goldzie, więc na pewno na penetrację w tym czołgu narzekać nie można. Po zmianach Muc strzela też po 250, co jest tam troszkę większą wartością niż znane nam 240 wśród czołgów średnich. No i też należy wspomnieć o 330, że 330 mają uszkodzenia na pociskach burzących, a po zmianach Muc ma na nich aż 90 mm penetracji, więc też warto z tego korzystać. Niestety już jak zjedziemy troszkę niżej, to zaczynają się tutaj ukazywać wady tego czołgu, mianowicie DPM wypadałoby, żeby był większy, niestety szału nie robi i faktycznie czuć długi czas przeładowania wśród tego, jak gramy tym czołgiem. Celność 0,34 jest to celność, na którą no, nie możemy powiedzieć, że jest słaba, ale też no, teoretycznie na papierze bliżej jej do dobrej niż do słabej, ale w praktyce bywa różnie, chociaż akurat na celność w tym czołgu bym nie narzekał. Narzekałbym na to, co mamy niżej, czyli czas celowania, bo to jest 2,3 połączone z beznadziejną stabilizacją. Niestety Muc skupia za długo. Jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę, jak bardzo zmieniło się środowisko gry, od kiedy ten czołg wszedł, jak dużo weszło czołgów z dobrym pancerzem, jak dużo weszło czołgów z dużym walnięciem, z magazynkiem, to wyjazd takim mucem, pokazanie wieży, pokazanie się, skupienie celownika i oddanie strzału za 250 troszkę trwa. W tym czasie jesteśmy narażeni na przyjęcie plomby, a muc raczej nie odbija. Czasami coś dingnie, ale generalnie na to nie można liczyć. Jeżeli spotkacie jakiś czołg z magazynkiem albo czołg z dużą alfą, to zanim wy skupicie i będziecie w stanie oddać strzał za 250, to możecie przyjąć potężną plombę i to jest bardzo bardzo wkurzające. Gdyby Mucowi poprawili DPM, poprawili stabilizację, wtedy byłby pewnie cud, miód i orzeszki. Można byłoby sobie nawet spokojnie nie narzekać na ten słaby pancerz, a w tej sytuacji mamy pojazd, który potrzebuje dużo czasu do oddania strzału, a jednocześnie wtedy możemy oberwać i niestety obrywając często pada nam jakiś załogant albo padają nam moduły, działo, amorak. Są to rzeczy, które w tym czołgu naprawdę padają zauważalnie często. Ja tutaj gram z gaśnicą, nie wsadzałem już racji bojowych, bo jak testowałem Muca zwykłego, gdzie ten mój Muc zwykły jest tutaj, to tu mam chyba wrzuconą, tak, tu mam, żeby poprawić te parametry działa, wrzuconą czekoladę. W tę wersję testowałem normalnie, ale za to z dobrą załogą. Załoga wchodzi tu idealna z Leoparda 1, mamy 4 załogantów, więc jeżeli myślimy o szkoleniu załogi na 8 tierze premium stopowych dych, to warto wspomnieć, że z Leoparda 1 tu wchodzi załoga idealna, natomiast no, jeżeli chcemy szkolić Z50M, która ma jednego załoganta więcej, no to wtedy musimy brać pod uwagę na przykład Panterę 8 8. Więc moja opinia na temat tego czołgu w przeciągu kilku ostatnich miesięcy się nie zmieniła. Dalej uważam, że są dużo lepsze premki. Muc jest jedną z tych takich, no dobra, jak macie możliwość jakoś nabyć i jeżeli bardzo chcecie niemiecki czołg premium, ósmotierowy średni, no to wtedy weźcie Muca, ale jeżeli chcecie przyjemniejsze czołgi średnie do grania, no to wiadomo, już nie mówię o Progetto, ale kilka innych się znajdzie, czy nawet ta STA 2 za Golda jest jak dla mnie lepszym czołgiem, dającym troszkę więcej frajdy, mimo że też nie jest jakimś pojazdem rewelacyjnym. Ja tutaj zamontowaną mam stabilizację, zamontowany mam dosyłacz i optykę i z tą załogą, tym wyposażeniem osiągam, jeśli chodzi o zasięg widzenia, 451 metrów, czyli 6 metrów więcej niż wynosi maksymalny zasięg wykrywania, więc to jest akurat dobry, dobry rezultat. Można oczywiście starać się, jeżeli ktoś by bardzo chciał tę stabilizację, czy ten czas skupiania poprawiać w takim stopniu, że na przykład wywalimy optykę, dodamy skupiacz, ewentualnie damy dyrektywy do lepszej stabilizacji, ale dalej to niewiele, niewiele zmieni mimo wszystko, więc czy doczekamy się zmian w tym czołgu? Nie wiem, może kiedyś. Trzeba wziąć pod uwagę też to, że niedawno Wargaming przy nim grzebał i poprawił pewne parametry, ale wydaje mi się, że tej najważniejszej, nawet jeżeli by mu tego DPM-u nie zwiększyli w pierwszej kolejności, ale poprawiliby tą stabilizację, to już byłoby lepiej. I to by było chyba na tyle. Rozegrałem oczywiście te 50 bitew, które sobie założyłem, ale powiem szczerze, że bardziej z obowiązku niż z przyjemności, bo frajdę w graniu tym czołgiem podczas tych 50 bitew po prostu zwyczajnie po ludzku nie miałem. Może nie to, żebym go jakoś mocno nienawidził, ale Nie budził we mnie takiej sympatii, jak zaraz po tym, jak do gry został wprowadzony. No ale to było już kilka lat temu. WOT w tym czasie mocno się zmienił i to jest kolejny z pojazdów, których w tej grze jest pełno, które nie były znerfione, ale gra tak mocno się zmieniła, że one nie będąc poprawiane, po prostu stały się słabsze. Przejdźmy teraz do bitewek. Mamy pierwszą bitewkę. Jest to losowanie bardzo dobre, ósme tiery, siódme i szóste, tak? Czyli jesteśmy tutaj topowym pojazdem, mapa Prochorowka, górny kap, tylko jedna artyleria. Postanowiłem w takim razie pojechać pod górkę, starać się coś tam ewentualnie pospotować, postrzelać. Mam wam dziś do zaprezentowania dwie bitwy na tym mutsie, żadna tajemnica, obie bitwy będą to bitwy na masterki. Z racji takiej, że ta moja kronikarska miała lepszy wynik, to będzie w drugiej kolejności, ale to tylko tak, żeby wam wyjaśnić. Zwróćcie uwagę na <laughs> pozycjonowanie się naszej T3 dwójki. Tak, obecnie znajduje się przy czerwonej linii w A2. To jest nasz topowy czołg ciężki z jedną artylerią i mocną wieżą, którą mógłby wykorzystać na środku mapy, ewentualnie przyjechać tu, gdzie jestem ja. Ale on gra for fun na razie w kwadracie A2. Miejmy nadzieję, że zaraz się będzie przemieszczał, ale musicie przyznać, że dość ciekawy rozjazd na starcie. Ja oczywiście podjeżdżam po dość charakterystyczne krzaki. Wiedziałem, że za chwilę będę miał tutaj spota, ale chciałem troszkę tego Cromwella wypchnąć, obić go, a przy okazji też zobaczyć, czy coś tam podjedzie. Zwłaszcza, że jeżeli zwrócimy uwagę na minimapę, to Pantera P43 bis są to czołgi, które gdzieś tam na środku są i liczyłem, że będą oddawały jakieś strzały w to, co ja tutaj wyspotuję. T32 na szczęście już znalazła naszych sojuszników, podjechała tam bliżej, więc trzymamy za nią kciuki. Ja tu na razie zrobiłem 750 uszkodzeń. Niestety na środku mam Black Prince'a i AMX-a 12T. 12T pozbyłem się i w tym momencie już mam drugiego fraga, ale na Black Prince'a będę musiał uważać, no bo niestety przy każdej próbie spotowania tutaj dla tych ludzi na środku, sam jeżeli tego spota dostanę, będę się narażał właśnie na oberwanie od Black Prince'a. Udało mi się wyświecić STA1 i ISA 3. Na razie sam jeszcze nie miałem spota, więc czekam sobie grzecznie, ale okazało się, że tego spota dostałem, więc już tutaj cofka. Zastanawiałem się, czy po prostu STA był zbyt blisko, czy coś tu ewentualnie jeszcze stoi, czego ja nie zauważyłem i to mnie podświeciło dla swojej drużyny. 1113 uszkodzeń zrobionych, 484 asysty. No ten IS-3 troszkę dziwna miejscówka przy takim losowaniu. Teraz strzelam w STA i przy okazji ją zgęsiłem, licząc na jakąś asystę, ale niestety Black Prince tutaj Od prawej ze środka też będzie mnie strzelał. Tam strzeliłem specjalnie, żeby ewentualnie zniszczyć jakiś daszek przy budynku. Znowu dostaję spota, znowu spota, którego się nie spodziewałem i znowu obrywam. I w tym momencie już sporo hapsów straciłem. Zaczynam się irytować. Kolejny strzał od Black Prince'a i nie mam połowy hapeków. Jest dopiero 2 do 1. 3 minuty bitwy ruszyły. Ja jestem top tierem, a już nie mam pół hapsów. On ma tylko 1350 hapeków, warto na to zwrócić uwagę. No, uwierzcie mi, że gdyby ta T3 dwójka była na środku, myślę, że spokojnie więcej byłaby w stanie nastrzelać i bardziej się przydać, ale jej tam nie ma. Nikomu też się nie chce podjechać na środek, zaryzykować, żeby spotnąć dla mnie tego Black Prince'a, żeby mógł go obić. I to jest najgorsza sytuacja, jeżeli próbujecie grać tu pod spota i gracie pod górką, kiedy nie macie absolutnie nikogo, kto by wam spotnął środek. Jeszcze teraz oczywiście straciłem działo, więc od razu je naprawiam, no bo Black Prince mi to działo uszkodził. Każde wychylenie się teraz to jest ryzyko zmniejszenia jeszcze mocniej tych hapsów, które mam, a już jest ich niewiele. W końcu pojawia się Black Prince. Zwracajcie uwagę, że całkiem spore jest to kółko, a ja przecież nie jeżdżę w tym momencie, tylko praktycznie stoję. Udało się tego Black Prince'a raz obić. Gdybym tych hapsów tyle nie stracił, to mógłbym sobie pozwolić na agresywniejszego spota, a tak muszę mocno uważać. Starałem się strzelić w ISA 3. O! I pojawia się delikwent, który prawdopodobnie mnie spotował, ale być może jest na siacie, ma dobrą załogę i nie byłem w stanie go wyspotować. To właśnie ten Super Hellcat mocno skrócił. Teraz znowu udaje się przebić Black Prince'a. 2000 zrobione i tego Super Hellcata trzeba się po prostu pozbyć, żeby znowu nie podjechał i nie zrobił mi tego samego co wcześniej, czyli zajął krzaka i mnie tutaj bezczelnie świecił. 3 fragi zrobione, niestety działo uszkodzone, więc szansa na trafienie tego Black Prince'a praktycznie żadna, ale jeszcze jakaś asysta siadła na ISie trzecim. Muszę wytrzymać 20 sekund do kolejnej naprawki. Udaje mi się zgęsić teraz tego T34-85, on wyjeżdża na wariata po mnie. Na szczęście tutaj sojusznicy pomogli. Oczywiście to zgęszenie było czysto fartowne, ja miałem uszkodzone działo, więc po prostu chciałem w tego gościa trafić i zadać mu uszkodzenia. Nie udało się zadać uszkodzeń, tylko go zgęsiłem, ale to też się przydało, bo dzięki temu oberwał od sojuszników, więc tak czy siak jakoś to wyszło. Naprawiam działo, 2315 uszkodzeń, 836 asysty. Będę chciał teraz podjechać od troszkę innej strony. Jest IS trzeci, strzelam. Nie skupiałem dokładnie, dlatego że tak jak już Wam mówiłem, potrzebuję czasu na skupienie, a bałem się, że IS 3 za chwilę nawet na snapie po prostu strzeli i mu fartownie wejdzie, a ja mam tylko 460 hapsów, więc nie mogę sobie na to pozwolić. Tutaj zaryzykowałem, bardzo chciałem zniszczyć tą STA, nawet byłem gotowy zaryzykować strzał od ISA trzeciego, żeby pozbyć się japońskiego meda. Na szczęście nie oberwałem, a ten med padł ofiarą jakiegoś mojego sojusznika, więc tylko asystę na tym zyskałem. Nie trafiam w ISA 3.
10-3, ogromna przewaga naszej drużyny, 11-3, typowy wotowski wynik. No ale ja dalej <laughs> muszę grać tutaj spokojnie ze względu na ograniczenie wynikające z moich hapsów. Teraz ISA 3 strzelam, tutaj jeszcze sojusznicy go obijają. Kolejny strzał ze zgęszeniem wchodzi i artyleria go teraz kończy. 2806 uszkodzeń widocznych, 1458 uszkodzeń po asyście, tyle pokazują mi tutaj informacje od Wargamingu. Pantera M10 niestety za torami. Nie wiem, czy koleś był na awku, czy po prostu tam się skitrał. Szkoda, że nie po tej stronie, bo jeszcze można było podoić, ale w tym momencie już miałem świadomość, że raczej do kolejnego uszkodzenia sobie, do kolejnych punktów tutaj do wydojenia nie dojadę. Jeszcze Super Hellcat skończył burą sukę. Klika mniej więcej z jakich okolic, ale jest tak duża przewaga, że ja nawet dysponując dobrą mobilnością, bo na pewno nie można narzekać na mobilność Muca za bardzo, nie będę w stanie dojechać. Dojeżdżam i jednak się udaje. Myślałem, że nie dam rady, ale chociaż go sfragowałem. Czwarty kill, wygrywamy klasycznie 15-5. Zerknijmy na wynik. A screeny końcowe wyglądają następująco. W tej bitwie wpadła tylko MK. No to nie była moja pierwsza MK, tę zaraz Wam zaprezentuję. 2856 uszkodzeń własnych. Nie, 2858, przepraszam. 1645 uszkodzeń po asyście, 4 fragi, dało łącznie 1308 punktów bazowego expa, co na MK wystarczyło. 21 strzałów oddanych, 15 trafionych, 13 z penetracją, 567 uszkodzeń na dystansie powyżej 300 metrów, pokonany dystans niecałe 2,5 kilosa, na czysto zarobione 120 tysięcy, prawie kredytów z różnymi bonusami, expa wpadło 2158. Druga bitewka na dzisiaj to również bitwa na topce przy losowaniu oczywiście z szóstkami. Mamy tutaj dwie artylerie, no i mapa Ensk, więc tak średnio bym powiedział. No ale jesteśmy na topce Ensk spotkaniowy. Już tutaj możecie zobaczyć, co robi dobra załoga. Ja sobie nawet dobrze nie dojeżdżając do miejsca, które chciałem zająć, udało mi się wyspotować tę fałkę. Ale o właśnie, to jest pewne ryzyko grania Enska w trybie spotkaniowym z tych okolic. Tu oczywiście możemy sobie strzelać, chować się za krzaczkami, czasami coś spotować, tak jak ja. O, szukam przestrzału na kometa, teraz nie weszło, ale niestety przy dwóch artyleriach łatwo też być celem dla art, zwłaszcza jak popatrzymy, no, że cztery nasze maszyny pojechały do miasta. Tam nie wiem, czy arty strzelają na ślepo, czy po prostu te czołgi niedaleko mnie mają spota. Na szczęście nie obrywam centralnie, ale uwierzcie mi, Muc potrafi solidnie od artylerii złapać. Trafiłem typa 60 Czwartego. Typ 64 dostał, ale tylko krytycznie, więc z tego początku bitwy nie byłem zadowolony, bo mogłem strzelić w kometa, nie trafiłem i dopiero teraz typ obrywa. Ważne było, żeby tego typa się pozbyć, bo on oczywiście przez takie jeżdżenie tutaj i spotowanie, no, powodował, że artylerie w nas strzelały i był dużym problemem. Ale najważniejsze, że tego typa udało się ubić. Teraz szukam przestrzału na VKP, cały czas będąc za krzakami, powinienem być niewidoczny. Niestety M40 strzeliła gdzieś tam w te okolice i potężnie zebrałem za 433 hapsy i już sporo ich nie mam. 797 uszkodzeń, tyle na razie zrobiłem. Nie wyjeżdżam dalej na wariata, nie jadę jeszcze na YOLO, bo po prostu chcę porobić tyle uszkodzeń, ile tylko jest to możliwe, będąc niewykrytym i nie tracąc hapsów. Widzimy, że w mieście nasze siły napotkały pewien opór, więc też nie powinno być im aż tak prosto, jak się mogło wydawać. Teraz KW3 nawet zaczęło ich flankować. Na minimapie coraz więcej czerwonych punktów w mieście, więc no, nie wygląda to zbyt dobrze dla nich. Zwróćcie też uwagę, proszę, na miejscówkę A1, którą zajął Hellcat. Generalnie nie rozumiem, ostatnio dość popularne zrobiło się jeżdżenie przez niektóre czołgi, nie tylko te deki, bo tam pal licho te deki, ale przez niektóre te deki do tych tam okienek w trybie spotkaniowym i niektórzy stoją i pół bitwy czekają, czy im coś wyjedzie, a może im w ogóle nic nie wyjechać. To jest straszne marnotrawienie w większości przypadków czasu, potencjału i nie wiem, jaką można mieć przyjemność w staniu w 3 minuty i nic nie robieniu w okienku, no ale każdy czerpie inną radość w tej giereczce. Natomiast mam wrażenie, że ostatnio ta miejscówka jest zajmowana w tamtych okolicach jakoś coś częściej. Może się mylę, może to po prostu od niefart i jakiś peszek. Jest artyleria, wyjechałem, żeby oddać strzał. Chowam się tutaj chowałem się za płotkiem, żeby ten płotek służył jako osłona przed pociskiem odłamkowo-burzącym, bo powinien się na tym płotku burzak zatrzymać. Natomiast ja spokojnie ładowałem PPK, więc pocisk przeciwpancerny przez taki płotek przechodzi i dlatego też bez problemu tę artylerię bym trafił, tyle że uprzedził mnie mój sojusznik. 7 do 5 mamy przewagę, 7 do 6 bliżej remisu, ale zostaje 13 sekund do końca kapowania, więc ja już po prostu chciałem złapać kogokolwiek. Myślałem, że ta 703 jest w kapie, ale ona była za budynkami. 5 sekund do końca trafiam w Panterę, dekapuję. Udaje się to, odzyskaliśmy trochę czasu, ale niewiele. Ja obrywam, znowu jadę na wariata, byle tylko zdekapować. 380 hapsów mi zostało, 7 sekund do końca bazy, do końca kapowania bazy, 5, 4, 3 i na 2 sekundy przed końcem kapowania tutaj tej bazy na spotkaniówce kończę Hellcata. 12 sekund do końca wyjeżdżam. Niestety tak zlamiłem ten strzał, byłem tak wkurzony, T29 nie zdekapowałem, na szczęście teraz ktoś dekapuje bazę, jest przestrzał na Panterę, trafiam, też jeszcze ją robię uszkodzenia i już zyskaliśmy sporo czasu. Nie powinniśmy przegrać na razie przez kapa, chociaż sojusznicy jeszcze są daleko, ale na spokojnie teraz już tylko dwóch w kapie, bo ten T29 wyjechał. Ja jestem na dobicie, więc go troszkę kuszę. On zapewne chciałby wyjechać i mnie dobić, ale ja tak staram się teraz cofnąć, żeby nie być blisko niego na 50 metrów. Niestety pojawiła się artyleria. T29 zapewne zauważył, że na chwilę odwróciłem wieżę w stronę artylerii. Chciał mnie skończyć, ale szybko zareagowałem, skończyłem go. Za moment skończyłem również Clickersa i mam 4 fragi, robiąc 2717 uszkodzeń widocznych. Jest AT8 od boku do mnie, no jest to Tedek bezwieżowy, więc nie jest w stanie być skierowany do każdego odpowiednio. Ja jeszcze tutaj stawiam go na gąsienicy, żeby zyskiwać jakieś punkty asysty, jeżeli by obrywał. Dobijam piąty frag 13 do 8 i zostaje nam już tylko IS-2 i KW-3. No 50 hapsów to nie jest dużo, więc nie mogę przyjąć ani od tego ISA, ani od KWK. 3358 uszkodzeń widocznych, 551 uszkodzeń po asyście. Oczywiście IS wyspotował mnie na proxy. Mogłem teraz zaryzykować, wyjechać, ale bałem się, że mnie zdejmie. Pantera M10 jest na fullu, więc czekałem cierpliwie, żeby po prostu wyjechała, przyjęła od ISA. Jeszcze teraz artyleria nie trafia. IS oddaje strzał, wyjeżdżam, dobijam go, robię Top Guna, no i zostaje już nam tylko KW3, 3,5 tysiąca uszkodzeń zrobionych. KW3 ma jeszcze 7 stówek, ładnie tutaj do mnie stoi, jest skupiony na kim innym, wyjeżdżam, mam go od boku, strzelam za 269, podjeżdżam, kończę przeładowywać, dobijam, siódmy frag, wygrywamy 15 do 8, zobaczmy wyniki. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła odznaka mistrzowska asa pancernego i to była właśnie moja pierwsza MK, więc bitwa z kronikarskiego obowiązku ląduje na kanale. Do tego mamy tutaj wsparcie, Top Guna, tak, czyli specjalistę, obrońcę oraz dużego kolibra. Moi drodzy, 3984, tyle zrobiłem uszkodzeń własnych, 551 asysty, dorzucamy do tego 7 fragów na małej mapie, jaką jest mapa Ensk. I wszystko to złożyło się, że dostałem 1433 punkty bazowego expa, co oczywiście na masterkę starczyło, no bo skoro już 1300 wystarczyło, no to tym bardziej 1433 punkty. Duża przewaga nad resztą drużyny, ale należy pochwalić te 25 na 2, 53 TP, Breton Panther, czy nawet artyleria. Te pojazdy zrobiły powyżej 1000 uszkodzeń we wrogim teamie, również Arta, IS-2, T29, dwururka, no i przede wszystkim KW3 ponad 2000 uszkodzeń. 25 strzałów oddałem, 20 trafiłem, 19 z penetracją, 476 uszkodzeń było na dystansie powyżej 300 metrów, pokonany dystans niecałe, znaczy, przepraszam, pokonany dystans lekko powyżej 1,5 km, Jeśli chodzi o punkty dekapa, to było ich 71 z różnymi tutaj nagrodami, zapłatami z klanu, jakieś tam nagrody za misję. To wszystko przełożyło się na zarobienie na czysto w tej bitwie 183 tysiące kredytów, 183,5 ponad, tyle mi wpadło. Obligacji za wykonanie jakiejś tam misji wpadło 31. Tak, i tutaj jeszcze expa również z różnymi mnożnikami wpadło prawie 11 tysięcy, więc całkiem, całkiem ładnie. I tak oto, moi drodzy, wyglądają dwie bitewki na mutsie. Jest kronikarski obowiązek spełniony, znaczy na czarnym mutsie. Kolejny czołg, który mam w garażu, zaemkowany, zrobiony o nim materiał. No i cóż, piszcie proszę, czy kupiliście Mutsa, jeżeli tak, to za ile go wylicytowaliście, co sądzicie o tym czołgu w obecnych realiach WOTA, nieważne, czy to jest wersja Black, czy wersja zwykła. Ja na dzisiaj się z Wami żegnam, dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas, zachęcam do zerknięcia w opis filmu, tam macie różne przydatne informacje. Moim wszystkim patronom dziękuję oczywiście za wsparcie. Miłego dzionka, trzymajcie się, cześć!